Co się stanie, jeśli miłość, na którą tak długo czekasz, jest już w zasięgu ręki, czekając tylko na odpowiedni moment, by się ujawnić? Twoja przyszła miłość, ta, która odmieni twoje życie, jest bliżej niż się spodziewasz. Czy potrafisz poczuć tę obecność? Tę energię, która unosi się w powietrzu, kiedy najmniej się tego spodziewasz, w miejscach, które odwiedzasz, w rozmowach, które prowadzisz. Wszechświat cicho spiska, przygotowując to spotkanie, które ma wkrótce nastąpić. A kiedy ten moment nadejdzie, od razu zrozumiesz, że wszystko, co przeszedłeś, miało sens. Czy jesteś gotowy na to objawienie, które zmieni bieg twojej historii? Od dawna wysyłane są sygnały, subtelne jak wiatr muszący twoją twarz w wiosenne poranki. Twoja przyszła miłość nie jest jedynie odległą możliwością, to pewność, która zbliża się z każdym uderzeniem twojego serca. Drogi, którymi codziennie idziesz, decyzje, które wydają się nieistotne, wszystko jest zbieżne z tym boskim spotkaniem, które odmieni twoje zrozumienie prawdziwej miłości. Widzę wyraźnie, że twoje serce przeszło przez burzę. Chwile rozczarowania i oczekiwania, które wystawiły na próbę twoją wiarę w miłość. Być może zastanawiałeś się, dlaczego pewne osoby pojawiły się w twoim życiu tylko po to, by odejść, zostawiając głębokie ślady. Teraz mogę ujawnić. To były konieczne przygotowania. Każde pożegnanie, każda wylana łza, to była nauka. Byś mógł rozpoznać autentyczną miłość, gdy w końcu się ujawni. Zasługujesz na to, by wiedzieć, że ten kanał został stworzony jako portal do niebiańskich wiadomości. Jeśli jeszcze się nie zapisałeś, to idealny moment, by się połączyć i pozwolić swoim aniołom nadal prowadzić cię przez te objawienia. Zapis to duchowy pakt, który utrzymuje ten przepływ energii i mądrości skierowanej nieustannie do ciebie. Miłość, która się zbliża, będzie inna niż wszystko, co do tej pory doświadczyłeś. Nie chodzi tylko o chwilową namiętność czy powierzchowną więź. Ta miłość przyniesie ze sobą głębię, która dotrze do najintymniejszych warstw twojej duszy. Będzie jak odnalezienie kawałka siebie, który był zagubiony, jak element układanki twojego istnienia. Anioły pokazują mi, że ta miłość już skrzyżowała twoją drogę. Tak, prawdopodobnie już wymieniłeś spojrzenia, słowa, może nawet uśmiechy z tą osobą. Ale moment nie był jeszcze odpowiedni aż do teraz. Energiom była potrzebna dojrzałość. Lekcje musiały być odebrane przez obie strony. Wszechświat jest skrupulatny w swoich planach, aranżując każdy detal, aby spotkanie miało miejsce w idealnym momencie. Dostrzegam, że ciągle się zastanawiasz, kiedy ta miłość nadejdzie. Często to napięcie dominuje twoje myśli, sprawiając, że szukasz w obcych twarzach połączenia, które jeszcze nie miało szansy zakwitnąć. Weź głęboki oddech. Miłości nie można przyspieszać. Objawia się w boskim czasie, kiedy obie dusze są gotowe na nadchodzącą transformację. Są znaki wokół ciebie, które wskazują na bliskość tego spotkania. Zwróć uwagę na powtarzające się sny, Niewytłumaczalne zbiegi okoliczności, imiona lub symbole, które pojawiają się w twoim życiu wielokrotnie. Wszechświat szeptał, przygotowując grunt, abyś rozpoznał tę miłość, gdy w końcu objawi się w całej swojej chwale. Ta osoba, która ma się ujawnić jako twoja prawdziwa miłość, nosi unikalne cechy, które idealnie skomplementują twoją esencję. Nie chodzi o znalezienie kogoś identycznego do ciebie, ale o kogoś, czyje różnice stworzą idealną równowagę, jak dwie różne nuty, które gdy są grane razem, tworzą niebiańską harmonię. Wyzwania, z jakimi zmierzyłeś się w poprzednich związkach, posłużyły jako przygotowanie do tej miłości. Każde zawiedzione uczucie było lekcją, każde złamane serce niezbędnym doświadczeniem. Teraz posiadasz mądrość, aby docenić prawdziwą miłość, gdy się pojawi. Rozwinąłeś umiejętność odróżniania powierzchownych kontaktów od tych, które dotkną twojej duszy. Widzę, że istnieją blokady, które muszą zostać usunięte przed tym boskim spotkaniem. Stare urazy, ograniczające przekonania o miłości, lęki paraliżujące twoje serce. Ważne jest, abyś uwolnił te zastałe energie. Wybacz tym, którzy cię zranili. Wybacz sobie za popełnione błędy. Przebaczenie jest kluczem, który otworzy drzwi do tej nowej miłości. Twoi aniołowie stróże nieustannie pracują w tle, usuwając przeszkody, tworząc synchroniczności, przygotowując drogę do tego spotkania. Pokazują mi, że w tobie są opory, wzorce autodestrukcji, tendencje do zamykania się, gdy miłość się zbliża. Zaufaj boskiemu procesowi, pozwól sobie ponownie być wrażliwym. Miłość, która ma wkrótce wejść w twoje życie, nie będzie dążyć do tego, aby cię zmienić, lecz zainspiruje twoją najlepszą wersję do naturalnego wydobycia się na powierzchnię. Będzie jak lustro, które odzwierciedla twoją prawdziwą esencję, a nie twoje lęki czy niepewności. Ta miłość zaakceptuje cię w całości, z twoimi niedoskonałościami i bliznami. W obecności tej osoby w końcu zrozumiesz, co to znaczy być prawdziwie kochanym. Potrzebne jest przygotowanie, aby przyjąć tę miłość. Twoje pole energetyczne musi wibrować w harmonii z częstotliwością prawdziwej miłości. Praktykuj codziennie wdzięczność, nawet za związki, które się nie udały. Dziękuj za lekcje, za doświadczenia, które cię uformowały. Wdzięczność podnosi twoją wibrację, czyniąc cię magnesem na autentyczną miłość. Anioły ujawniają mi, że ta miłość przyniesie ze sobą wyzwania. Nie będzie doskonała jak w bajkach, ponieważ prawdziwe relacje wymagają pracy, zaangażowania i nieustannego rozwoju. Różnicą jest to, że stawią czoła tym wyzwaniom razem, jako zespół zjednoczony wspólnym celem. Ta miłość będzie miała potrzebną odporność, by przetrwać burzę życia. Twoja intuicja będzie twoim największym sojusznikiem w rozpoznawaniu tej miłości, gdy się objawi. Oprócz fizycznej atrakcji i intelektualnej kompatybilności, Będzie istniała cicha komunikacja między waszymi duszami. Wzajemne uznanie, które przekracza słowa. Twoje ciało będzie wiedziało wcześniej, niż twoja myśl to zrozumie. Niewytłumaczalne dreszcze, głębokie poczucie znajomości, jakbyś znowu spotykał kogoś, kogo znasz od tysięcy lat. Czas oczekiwania prawie się kończy. Gwiazdy się układają, tworząc idealne tło dla tego spotkania. Ale pamiętaj, miłości nie można zmusić ani manipulować. Ona rozwija się naturalnie, gdy dwie dusze są gotowe. Kontynuuj pełne życie, dążąc do własnego rozwoju osobistego. Miłość przyjdzie jako konsekwencja tego, kim się stajesz. Są działania, które możesz podjąć teraz, aby przygotować drogę do tej miłości. Uwolnij się z więzów przeszłości, ulecz rany, które wciąż milcząco krwawią. Napisz listy pożegnalne do dawnych miłości, przeprowadź rytuały uwolnienia. Przestrzeń, którą tworzysz, puszczając przeszłość, zostanie wypełniona błogosławieństwami przyszłości. Widzę wyraźnie, że niektóre osoby w twoim kręgu społecznym pełnią rolę mostów do tej miłości. Pozornie przypadkowe połączenia, które w rzeczywistości są częścią boskiego planu. Bądź otwarty na nowe kręgi, przyjmuj niespodziewane zaproszenia, pozwól sobie odkrywać inne ścieżki. Często miłość pojawia się w najbardziej nieprawdopodobnych miejscach, kiedy się jej najmniej spodziewamy. Twój przyszły ukochany przechodzi swoją własną drogę przygotowań. Tak jak ty stawiałeś czoła wyzwaniom i uczyłeś się, ta osoba również kształtuje się pod wpływem życiowych doświadczeń. Oboje jesteście przygotowywani na siebie nawzajem, jak instrumenty, które muszą być nastrojone przed wspólnym stworzeniem pięknej melodii. Synchroniczności będą się zwiększać w miarę zbliżania się tego spotkania. Powtarzające się liczby, znaczące piosenki grające w odpowiednich momentach, wzmianki o imieniu tej osoby pojawiające się w przypadkowych rozmowach. Wszechświat wykorzystuje te zbiegi okoliczności jako wskazówki, sygnalizując, że jesteś na właściwej drodze. Bądź czujny na te boskie znaki. Miłość, która ma wkroczyć w twoje życie, nie będzie tylko romantyczna, ale również katalizatorem twojego duchowego wzrostu. To połączenie podniesie twoją świadomość, poszerzy horyzonty, wyzwania twoim ograniczeniom. Razem stworzycie potężne pole energetyczne, które pozytywnie wpłynie na wszystkich wokół. Dostrzegam w tobie opór, strach przed całkowitym otwarciem się. Przeszłe doświadczenia stworzyły warstwy ochrony wokół twojego serca. Te obrony były potrzebne w pewnym momencie, ale teraz stały się przeszkodami. Aby przyjąć tę nową miłość, będziesz musiał zburzyć te mury, cegła po cegle, pozwalając sobie ponownie być wrażliwym. Pierwsze spotkanie z tą miłością przyniesie głębokie uczucie rozpoznania. Nie będzie to koniecznie filmowy moment z fajerwerkami i muzyką w tle. Może to być prosta chwila, wymiana spojrzeń, beztroska rozmowa, ale to spotkanie będzie miało ponadczasową jakość, jakby świat wokół zatrzymał się na kilka chwil.
Aniołowie pokazują mi, że dzielicie się połączeniami z przeszłych wcieleń. Dusze rozpoznają się poza czasem i przestrzenią. To spotkanie nie jest przypadkowe, lecz ponownym połączeniem dusz, które tańczyły razem w innych wymiarach, które złożyły obietnice poza fizycznym welonem. Ta znajomość wyjaśni natychmiastową głębokość połączenia, które poczujecie. Jest przygotowanie wewnętrzne, które musisz priorytetowo traktować. Samoakceptacja jest kluczowa, aby przyciągnąć zdrowy związek. Zbadaj toksyczne wzorce, które powtarzasz w relacjach. Zidentyfikuj ograniczające przekonania dotyczące miłości oraz swojej własnej zdolności do bycia kochanym. Pracuj nad tymi ranami teraz, podczas gdy niebo przygotowuje scenę dla twojej wielkiej historii miłosnej. Niektórzy bliscy mogą nie od razu zrozumieć głębokość tego połączenia, gdy się ono objawi. Prawdziwa miłość często kwestionuje konwencjonalną logikę, transcending racjonalne wyjaśnienia. Ufaj swojej wewnętrznej percepcji, nawet gdy zewnętrzne głosy wyrażają wątpliwości. Twoja dusza rozpozna prawdę, którą twoje serce już zna. Wszechświat działał za kulisami, aby zaaranżować to boskie spotkanie. Każdy pozorny przypadek, każda zbieżność, każde wydarzenie w twoim życiu zostało starannie zaplanowane, aby doprowadzić cię do tego momentu. Ufaj kosmicznej inteligencji, która prowadzi twoje kroki, nawet gdy droga wydaje się niepewna lub chaotyczna. Chemia, którą poczujesz z tą osobą, będzie niezaprzeczalna. Ale poza fizycznym przyciąganiem będzie także połączenie mentalne, emocjonalne i duchowe. Rozmowy będą płynęły bez wysiłku, milczenie będzie komfortowe, a komunikacja przekroczy słowa. Zrozumiecie się na poziomach, które kwestionują logiczne wyjaśnienia, jakbyście dzielili tajny język. Czas oczekiwania nie poszedł na marne. Każda chwila spędzona w samotności miała wyższy cel – przygotować twoje wnętrze na to święte zjednoczenie. Miłość, która ma się ujawnić, uszanuje twoją indywidualną podróż, będzie świętować twoją autonomię. Nie będzie to związek oparty na zależności, ale na zdrowej współzależności, w której oboje będą nadal rozwijać się indywidualnie, jednocześnie kwitnąc razem. Zauważam, że kwestionujesz swoją zdolność do rozpoznania prawdziwej miłości, gdy się pojawi. Tak wiele razy myliłeś intensywność z bliskością, pasję z głębokim połączeniem, ale teraz twój osąd jest ostry. Będziesz wiedział, jak odróżnić chwilowe fajerwerki od trwałego płomienia, który ogrzewa duszę, nie pochłaniając jej. Twoi aniołowie stróżowie pokazują mi, że ta miłość przyniesie uzdrowienie dla przodków, których rany nosisz w sobie. Wzorce rodzinne zostaną przełamane, cykle przerwane. Ten związek stanie się portalem do uwolnienia ciężarów, które nie są tylko twoje, ale które przekazywano przez pokolenia. Razem przepiszecie historie, które zdawały się być skazane na powtórzenie.
Droga do tej miłości wymaga odwagi. Odwagi, aby pozostać otwartym mimo przeszłych rozczarowań. Odwagi, aby uwierzyć, że zasługujesz na pełne umiłowanie. Kultywuj tę odwagę każdego dnia. Potwierdź swoją gotowość do przyjęcia tej miłości. Wszechświat odpowiada na twoje wyraźne intencje i niezachwianą wiarę. Cierpliwość jest twoim sojusznikiem w tym ostatnim momencie oczekiwania. Jak ziarno w ziemi, które nie może zostać przyspieszone do wzrostu, ta miłość podąża własnym boskim rytmem. Nie próbuj wymuszać ani kontrolować procesu. Kontynuuj pełne życie każdego dnia, pielęgnując cechy, które chcesz znaleźć w partnerze, stając się naturalnym magnesem dla miłości, którą pragniesz przyciągnąć. Ta miłość, która jest gotowa się ujawnić, przekroczy etykiety i konwencjonalne definicje. Będzie to partnerstwo na wszystkich poziomach: kochankowie, najlepsi przyjaciele, wzajemni mentorzy, towarzysze duchowej podróży. Będziecie wzajemnie inspirować się do osiągania potencjałów, o których nawet nie wiedzieliście, że je posiadacie. To połączenie będzie katalizatorem osiągnięć, które przyniosą korzyści nie tylko wam, ale wielu osobom wokół was. Anioły ujawniają mi, że istnieją początkowe wyzwania, które przetestują autentyczność tej miłości. Być może zewnętrzne okoliczności będą na początku wydawały się działać przeciwko wam. Te przeszkody mają boski cel – wzmocnić fundament związku, potwierdzić determinację obojga do pozostania razem pomimo przeciwności. Miłość, która pokonuje trudności, rozwija głębsze korzenie. Teraz w twojej energii zachodzi transformacja, przygotowując cię na to spotkanie. Wzorce wibracyjne są udoskonalane, subtelne blokady usuwane. Możesz odczuwać tę zmianę jako niepokój, żywe sny, nagłe wglądy lub niewytłumaczalne uczucie oczekiwania. To objawy podnoszenia twojej częstotliwości, aby dostroić się do tej nadchodzącej boskiej miłości. Miłość, która ma wkrótce pojawić się w twoim życiu, pomoże ci ponownie połączyć się z zapomnianymi częściami samego siebie. Niezbadane talenty, porzucone marzenia, proste radości, które zatraciłeś w pośpiechu dorosłego życia. W obecności tej osoby przypomnisz sobie, kim naprawdę jesteś, poza rolami i maskami, które przyjąłeś, aby przetrwać w tym świecie. Twoje anioły stróże proszą cię, abyś praktykował oderwanie się od jak i kiedy ta miłość się zmanifestuje. Ludzki umysł ma tendencję do tworzenia specyficznych scenariuszy, sztywnych oczekiwań co do tego, jak powinny przebiegać wydarzenia. Ta pozorna kontrola przynosi fałszywe poczucie bezpieczeństwa, ale ogranicza nieskończone możliwości, które wszechświat może manifestować. Zaufaj, że boskie jak przewyższy każdy scenariusz, jaki twoja wyobraźnia może stworzyć. Ta przyszła miłość nie wypełni pustek w tobie. To nie jest funkcja prawdziwej miłości. Zamiast tego uświetni twoją pełnię, doda wartości twojemu już bogatemu życiu.
Dlatego kluczowe jest, abyś kontynuował swoją drogę samorozwoju, znajdując satysfakcję i radość niezależnie od relacji. To właśnie ta pełnia przyciągnie równie pełną i zdrową miłość. W miarę zbliżania się tego boskiego momentu pozwól sobie znów marzyć. Wyobraź sobie nie tylko osobę, ale także rodzaj relacji, którą chcesz stworzyć. Poczuj emocje związane z tą świętą jednością. Wszechświat odpowiada nie tylko na twoje myśli, ale przede wszystkim na twoje emocjonalne wibracje. Kiedy wibrujesz na częstotliwości miłości, przyciągasz odpowiadające manifestacje. Anioły pokazują mi, że przed tym, jak ta miłość w pełni się zrealizuje, czeka cię okres prób. Sytuacje, które ujawnią prawdziwą naturę obu stron, możliwości na pokazanie zaangażowania ponad słowami. Te próby nie są karami, lecz okazjami do wzmocnienia fundamentów relacji, zapewniając, że zostanie ona zbudowana na skale, a nie na piasku. Miłość, która wkrótce się ujawni w twoim życiu, nie będzie dążyła do tego, by cię uzupełnić, lecz by cię wzbogacić. Będziecie jak dwa oddzielne drzewa, których korzenie splatają się pod ziemią, podczas gdy ich gałęzie nadal rosną ku niebu, każda w swojej przestrzeni. Ta równowaga pomiędzy jednością a indywidualnością będzie znakiem rozpoznawczym tej świętej relacji. Jesteś duchowo przygotowywany na to spotkanie. Niedawne sytuacje w twoim życiu, które wydawały się niepowiązane z twoim poszukiwaniem miłości, w rzeczywistości kształtowały niezbędne cechy do tej przyszłej relacji. Cierpliwość, współczucie, odporność, umiejętność przebaczania. Każde wyzwanie, które napotkałeś, było ukrytym darem, rzeźbiącym cię do tej boskiej jedności. Aniołowie proszą mnie, aby podkreślić, nie szukaj tej miłości z desperacją. Desperacja emanuje z częstotliwości braku, przyciągając więcej doświadczeń, które odzwierciedlają tę pustkę. Zamiast tego pielęgnuj stan radosnej oczekiwanego, jak dziecko w Wigilię Bożego Narodzenia, pewne, że coś wspaniałego nadchodzi, lecz całkowicie obecne i wdzięczne za chwilę obecną. Ta miłość, która jest tak blisko, będzie służyła jako lustro dla twojego wzrostu. Odbije zarówno twoje światła, jak i cienie, oferując niepowtarzalną okazję do samopoznania i ewolucji. W chwilach wyzwań pamiętaj, że reakcje drugiej osoby często ujawniają części ciebie, które potrzebują uzdrowienia i integracji. Aniołowie pokazują mi, że ta miłość przyniesie ze sobą poczucie domu, niekoniecznie fizycznego miejsca, lecz stanu bycia. W obecności tej osoby doświadczysz głębokiego poczucia przynależności, jakbyś w końcu znalazł swoje miejsce na świecie. To uczucie wykracza poza romantyczną pasję. To uznanie duszy dla duszy. Synchronizacje, które poprzedzają to spotkanie, będą służyły jako boskie potwierdzenia.
Zwróć szczególną uwagę na powtarzające się wzorce, prorocze sny, przypadkowe spotkania, które zdają się być zorganizowane przez niewidzialne siły. Wszechświat tworzy szlak duchowych okruszków, delikatnie prowadząc cię do tego miłosnego przeznaczenia, które już jest napisane w gwiazdach. Ta miłość jest bliżej niż myślisz. Dosłownie. Aniołowie pokazują mi, że ta osoba może już być częścią twojego towarzystwa społecznego. Kimś, kogo znasz powierzchownie lub poznasz wkrótce poprzez istniejące połączenia. Czasami szukamy daleko tego, co jest w zasięgu ręki. Otwórz oczy na możliwości, które być może zignorowałeś. Przemiana, którą przyniesie ta miłość, nie ograniczy się tylko do aspektów romantycznych w twoim życiu. Jak fale na jeziorze, pozytywne efekty rozprzestrzenią się na wszystkie dziedziny. Karierę, zdrowie, duchowość, relacje rodzinne. Ta miłość stanie się katalizatorem całkowitej odnowy, wznosząc twoje życie na nowy poziom radości i spełnienia. Anioły ujawniają mi, że chwile głębokiej szczerości będą wyznaczały początek tego związku, rozmowy, w których zostaną porzucone społeczne maski, gdzie prawdy będą dzielone bez lęku przed osądem. Ta autentyczność stworzy fundament prawdziwej intymności, tworząc świętą przestrzeń, w której obie dusze będą mogły się całkowicie ujawnić. Twój przyszły partner w miłości nie przyjdzie, aby rozwiązać twoje problemy, ani wypełnić emocjonalne pustki. Przyjdzie, aby iść u twojego boku, gdy stawiasz czoła własnym wyzwaniom, oferując wsparcie bez przejmowania odpowiedzialności. Ta zdrowa dynamika pozwoli obu stronom rosnąć razem, bez współzależności, która często skaża relacje. Znaki, że ta miłość się zbliża, będą się nasilać. Możesz zauważyć wzrost szczęśliwych par na swojej drodze, powtarzające się wspomnienia o historiach miłosnych, żywe sny o spotkaniu kogoś wyjątkowego. To nie są przypadki, lecz boskie synchroniczności, potwierdzenia, że jesteś na właściwej ścieżce, zgodnej ze swoim przeznaczeniem miłosnym. Ta miłość, która ma się ujawnić, ma głębokie korzenie w planie duchowym. Zawarliście umowy przed wcieleniem, obietnicę ponownego spotkania w tym życiu, aby wypełnić wspólne cele. To połączenie wykracza poza powszechne ludzkie zrozumienie relacji. To partnerstwo dusz o implikacjach sięgających daleko poza to ziemskie istnienie. Anioły proszą mnie, aby uspokoić cię. Nie stracisz tej miłości przez jakiś błąd czy niedopatrzenie. To, co jest dla ciebie przeznaczone, nie przejdzie obok. Jednocześnie masz wolną wolę, aby ułatwić to spotkanie za pomocą swoich wyborów. Każdy krok w kierunku samopoznania, każdy akt dbania o siebie, każda decyzja zgodna z twoimi prawdziwymi wartościami przybliża cię do tego miłosnego przeznaczenia. W miarę jak ten boski moment się zbliża, poczujesz niewytłumaczalny spokój, cichą pewność, że wszystko odbywa się doskonale. To jest mądrość twojej duszy, która rozpoznaje boski plan w działaniu.
Zaufaj temu uczuciu wewnętrznego spokoju. To twoja duchowa kompas, wskazujący, że jesteś na właściwej drodze. Miłość, która ma wkroczyć do twojego życia, nie wyeliminuje wyzwań ani cierpień. Żaden ludzki związek nie ma tej mocy, ale zasadniczo zmieni twoje doświadczenie tych trudności. Już nie będziesz musiał stawiać czoła burzom życia sam. Będzie ręka, którą możesz chwycić, ramię, na którym możesz się oprzeć, serce, które rozumie twoje potrzeby bez słów. Czuję, że muszę podzielić się czymś ważnym. Ta nadchodząca miłość może nie odpowiadać oczekiwaniom, które stworzyłeś w swoim umyśle. Może przyjść w opakowaniu, którego się nie spodziewałeś, z cechami, które początkowo nie były częścią twojej listy życzeń. Anioły proszą, abyś otworzył swoje serce bez przedwczesnych osądów. Największa historia miłosna może rozpocząć się w niespodziewany sposób. Ta miłość zbliża się w idealnym boskim czasie. Ani dzień wcześniej, ani dzień później, niż to absolutnie idealne dla obu zaangażowanych dusz. Zaufaj kosmicznej precyzji, skrupulatnej orchestracji, która ma miejsce w duchowych kulisach. Każde doświadczenie, które przeżywasz teraz, doskonale kalibruje moment tego świętego spotkania. W miarę jak ta miłość się zbliża, możesz poczuć niewytłumaczalną pilność w organizowaniu aspektów swojego życia, od przestrzeni fizycznej po nierozwiązane relacje z przeszłości. Podążaj za tymi impulsami. To twój intuicyjny ja przygotowuje grunt, oczyszczając drogę dla nowej energii, która wejdzie w twoje życie. Każda uporządkowana szuflada, każda trudna rozmowa, która przynosi zamknięcie, tworzy przestrzeń na błogosławieństwa, które nadchodzą. Twoje anioły stróże pokazują mi, że ta miłość przyniesie ze sobą głębokie lekcje dotyczące wrażliwości. Bycie naprawdę widzianym ze wszystkimi swoimi niedoskonałościami i ranami jest jednocześnie przerażające i wyzwalające. Ta relacja stworzy świętą przestrzeń, w której w końcu będziesz mógł opuścić swoje obrony, ujawniając części siebie, które były ukryte nawet przed tobą. Dziękuję, że dotarłeś do tej niebiańskiej wiadomości. Twoje zaangażowanie pokazuje, że jesteś naprawdę gotowy na otrzymanie błogosławieństw, które Wszechświat przygotował specjalnie dla ciebie. Jeśli ta wiadomość zarezonowała w twoim sercu, byłoby wspaniale, gdybyś mógł zostawić w komentarzach „Ta wiadomość dotarła do mojego serca” oraz numer dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, aby potwierdzić, że otrzymałeś to anielskie objawienie. Twoja podróż z tym kanałem dopiero się zaczyna. Jeśli treść dotknęła twojej duszy, rozważ zasubskrybowanie, aby kontynuować otrzymywanie tych boskich wskazówek. Każda wiadomość jest starannie kanalizowana, aby przynieść światło w momentach, gdy najbardziej potrzebujesz jasności.
Mały gest, taki jak polubienie tego wideo, tworzy energetyczne połączenie, które pozwala, by więcej takich wiadomości dotarło do ciebie. To sposób na powiedzenie aniołom, że jesteś otwarty na przyjęcie ich wskazówek. Jest inne wideo czekające na ciebie, które doskonale uzupełnia tę wiadomość o twojej przyszłej miłości. Kliknij obok i kontynuuj tę podróż duchowych odkryć ze mną. Pamiętaj, każde objawienie jest częścią boskiej układanki, która jest układana w twoim życiu. Do naszego następnego spotkania duchowego twoje anioły pozostają u twojego boku, prowadząc każdy krok w kierunku miłości, która już się zbliża.